Siema, kanał już się nie nazywa Ksawery Motoryzacja, tylko już Ksawery. Już nie będzie filmów motoryzacyjnych, tylko będą filmy normalne. Normalne, a dzisiaj wam zaprezentuję no, zaprezentuję wam coś i zaraz wam o tym powiem. Dobra, właśnie grzmi, jest burza i wam to pokażę w pierwszym odcinku normalnym. Już nie będzie odcinków motoryzacyjnych, bo nie za bardzo coś wam się chyba podobają. Czekajcie, trochę otworzę. Wiem, że nie można w burzy okna otwierać. Wiem, że nie można okna w burzy otwierać, no ale się poświęcę dla was. Patrzcie. Patrzcie. Słyszycie? Nie, no tego na nagraniu trochę. O. Patrzcie. Płynie. O. Kamera mi zmoknie. Patrzcie, nawet widać. O, jeszcze wam pokażę. Nawet mi zmokła kamera i moja ręka. Jeszcze wam dopowiem tylko, że tak pada, że jest. Są krople na oknie, widzicie? Czekajcie. Są krople na oknie. Jeżeli u was jest też burza, to dajcie łapkę w górę. A teraz już się z wami żegnam. Jeżeli film wam się spodobał, to zasubskrybujcie kanał. A jeżeli u was jest burza, to dajcie łapkę w górę. Siemandero, do jutra.